Siema, ze strony Szymek T M. Pod ostatnim odcinkiem była taka aktywność. Film przypadkowo wrzuciłem o północy, bez opisu i z dziwnym tytułem, ale i tak wbiliście ponad trzysta łapek. Więc w tym odcinku pokażę wam cztery serwery ze słabym anty-cheatem. Pierwszy serwer nie muszę chyba nikomu przedstawiać. Cały czas działa tam long jump, czyli skakanie z wyspy na wyspę. Jeśli nie wiesz, jak skakać z wyspy na wyspę, w opisie masz link do poradnika. Drugi serwer też chyba nie muszę wam przedstawiać. Na Mineplexie jest bardzo dużo trybów i dlatego zabawa speedhackiem czy też skillaurą nie ma końca. Jedynym minusem jest to, że jeśli pokusisz się o włączenie flya, możesz dostać bana czasowego. Na przedostatnim serwerze również działa long jump, niestety musisz tam grać ze sojusznikiem i dlatego często można tam spotkać trolli i kamperów. Ostatni serwer to Gamster, hiszpański serwer, na którym działa speedhack i long jump. Wielkim minusem jest to, że serwer jest po hiszpańsku i trudno się tam z kimś dogadać, ale i tak bawiłem się tam przednie. Teoretycznie powinienem już się z wami pożegnać, ale jako że dużo z was pisało mi, żebym nagrywał częściej, to na koniec pogram sobie na tym hiszpańskim serwerze. Dobra, tak jak powiedziałem, jestem na tym całym serwerze, ale nie hiszpańskim, bo na hiszpańskim jednak tak, tak dużo haterów było, że nie było sensu w ogóle tam grać. Jesteśmy na M S G i powiem wam, tutaj jest tak ograniczona ilość haterów, którzy boją się włączać killaury. Ma, tylko z antyknokami tutaj wszyscy siedzą, się kitrają normalnie. Patrzcie to, hops. Gościu patrzył, jak latam, nie? Jeszcze troszeczkę skilla poćwiczę i normalnie będę wszystkich zam-, zamiatał. Mam taką lekką chrypkę. <coughs> To jest spowodowane tym, że może jestem trochę chory, może taki wiesz, no po prostu chory jestem, nie? Gościu, gościu nie ogarnia, widzę. Widać, że nie ma hatów, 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 cheatów, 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 cheatów. Szymon, cheatów. A, nie ogarnia, widzę. Nie ogar z niego był. Patrzcie to. A jeszcze przed chwilą tam ktoś był, nie? Ale gościu tam. Wyjazd. Co ty tutaj chcesz od, od mojej wyspy, gościu? Hops, jest. Haj! Jest, udało się, lol. Ha, ha! Widzicie, tutaj w ogóle nie ma blokad. Oni nie są w stanie wykryć moich haksów, nie? No. Aj, kurde, jak mnie porobił! Patrzcie, jakąś...
<laughs> Haha, jak go porobiłem, nie? Ja nie mogę. Masakra. W ogóle masakra, nie? Ten serwer... Serwer jest po prostu zrobiono z pa-, zrobiony z pasji, ale coś nie wyszło, coś nie wyszło, nie było, nie było tutaj antycheata. Ogólnie nie ma. Tylko jest jakiś tutaj bot, który próbuje cię zbanować. Gościu się kitra. Co tu się odwala? Czy ktoś tutaj jest? Halo, halo. Może z killaurą do niego pójdziemy? Z killaurą, nie ma bata. No, chyba wykryli. Nie? Zabili mnie, dobra. Znowu arenka startuje i powiem wam tak, że jak będziecie chcieli, to mogę zrobić taki odcinek, e, gdzie będę odpowiadał na pytania albo... Albo wiecie, no, coś takiego, bo, bo takie po prostu granie to jest słab-, słabizna. Dobra, może teraz potrolujemy. Hops. Hopsiński, dobra, jesteśmy przy skrzynce. No i coś, coś ten internet u mnie wariuje ostatnio. Ale to, to nam w ogóle nie przeszkadza, jak mamy takie wspomagacze. I ja nie mogę. Jaka to jest masakracja, nie? Może potrolujemy ich troszeczkę, bo, bo słabo to widzę. Patrzcie tego gnoja, nie? Czekaj. Dajcie mi tu lawę. O, nie zauważył mnie. Kurwa, chyba mnie zobaczył. Ale nie ogar z niego jest, aj. Nie ogar z niego jest. Szybko zmienił przedmiot, nie? I nie zdążył w ogóle mnie uderzyć. Ale gościu. jeden H P, ale fart, ale fart Szymek, o Boż. Dobra, my tutaj na pełnej. <coughs> Boż. <coughs> Jest. <coughs> Kiedyś, powiem wam taką historię. Kiedyś, jeśli byłem, byłem może trochę młodszy, to grałem sobie na M C A C. I zgadnijcie co, dołączyłem do pewnej gildii. Pewnie starsi widzowie, którzy są od stu subskrypcji, wątpię, że tacy są. Ale wtedy, wtedy nagrywałem sobie takie pojedyncze odcinki, gdzie po prostu pokazywałem, jak, jak się klepie, jak sobie gram, normalnie jak sobie radzi moja gildia. No i w pewnym momencie przyszły, przyszły takie antyknoki, które, <clears throat> które pod naszą gildię, które nic się nie dało zrobić, administracja też nie reagowała i od tego momentu ja już po prostu out, nie? Z takimi osobami.
Gdzie aurę miał? Nie zabił jeszcze, boż. No i do, do tego. No i do tego wątku, którego zacząłem, grałem sobie na tym serwerze, no i przyszły pod gildię takie antyknoki, które mi całej gildii przeszkadzały i od tego momentu sobie tak cheatuję, tak trochę nagrywam to. Widzicie, moje pierwsze filmy to tylko cheatowanie było. No patrzcie tego gnoja, no co on robi, nie? To jest poziom tego serwera. Dobra, idę tu doskoczyć. <laughs> Raz miałem tak, że normalnie, bo ja już sobie tro- tutaj trochę pogarniałem ten serwerek. No i jed- jeden raz miałem tak, że miałem osiem killi, czyli wszystkich pozabijałem. Wszystkich. Wszyściutki. Wszyscy poszli. Poszli z wiatrem, wszyscy. Co do jednego, nie? Patrzcie, to jest! Zostałeś permanentnie zbanowany przez Szalona jeden. Powód fly na Skywarsach. Widzicie? Normalnie polecam sobie pograć na tym serwerze. Jest bardzo, bardzo dopracowany. Okej, jeśli nie wiesz, jak skakać z wyspy na wyspę, to w opisie masz link do filmu i tam jest poradnik i wszystko. Dobra, nie będę wam mówił, co tam jest, obejrzyjcie sobie. Ja się już z wami żegnam, pozdrawiam Szalona jeden za tego banika. Widać, administracja czujna. To wszystko. Siema!